Dzień dobry, Krzysztof Szymański, ekspert kredytowy. Na co dzień zajmuję się w pomocy klientom uzyskaniu tańszych, lepszych ofert kredytowych. Jeżeli jesteście Państwo osobą, która zastanawiacie się właśnie nad zaciągnięciem zobowiązania na zakup domu bądź budowę domu, warto porównać oferty kredytowe. Oferty kredytowe można oczywiście porównać samemu, ale z tym nam zejdzie trochę czasu, lub udać się do eksperta, który porówna dla nas oferty jakby ze szerokiego spektrum rynku. To, co nam to daje? Taki ekspert dokona albo pomoże nam dokonać wyboru powiedzmy dwóch, trzech ofert, do których składamy wniosek kredytowy. Po złożeniu tychże wniosków kredytowych dostaniemy decyzję kredytową. Jeżeli taką decyzję posiadamy i okażemy je w banku innym, ten bank będzie dużo bardziej skłonny do zejścia nam z warunków cenowych i da, i da nam bardzo prawdopodobne lepszą ofertę od tego, co dostaliśmy na decyzji kredytowej. Więc to jest taka szybka porada, jak wynegocjować tańszy kredyt. Dziękuję za uwagę. Krzysztof Szymański, doradca kredytowy.